Cześć, z tej strony Dawid. Witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. Już w pierwszym odcinku ze żniw, jak widzicie, jadę B S-em. Tu ja pojechał hał, e, e, Suprem Exportem, także nawet widać już Supra. Ciekawe, co tam ten wuja stoi, a nie muci. Na razie jedziemy na to małe pole ogarnąć na dwa kombajny na, ra na razie, a później przejdziemy na drugie. Na razie jęczmień szybko wyrosł. Były te dwa pola u nas. No tylko u nas. No tylko jedyny problem z tym, że jeszcze, jeszcze ta pszenica jeszcze nie wyrosła, bo już mamy drugi, drugi lipiec, a ja nie wiem, kiedy ostatni odcinek był. Dobra. Klapa się otwiera. A idziemy do wuja. No bo ja co jest, tak? No patrzyłem jeszcze w tym widzą. Ja czy coś, czy coś coś wyżniwa, ale na razie nic się nie zapowiada. Weź wiedź pierwszy, a potem ja za tobą wjadę. Dobra, tego teraz tak trzeba stawić. Motowidła. O, nawet widać, że rozdzielacze łanu się założyły. Dobra, widzimy się za chwilę, jak będziemy młócić już na te kombajnie. Także no co, lecimy z koszeniem. Wuja za mną też musi, jak zobaczyć w lusterku. A nawracać będziemy po prostu na naszej łące, bo tutaj, o, zobaczcie, jak sypie. Ale to pewnie prędzej wuja będziesz mieć pełen zbiór niż ja. No słuchajcie, jak u niego tam tarabani. No plus ja... Ohoho, ja nie wiem jak... No trochę wziąłem po... A teraz macie... Teraz jak widzicie, jak wuja tutaj jest. Ale to lepiej w tym kombajnie. Ten ma to gdzieś nie było trzech headerów na to. Ale dobra, tutaj trzeba wjechać. Jak się to wykosić. Ale widać, że to gęsto jest.
Ale chociaż dobrze muci. Mucimy to pole. No w sumie ono wielkich rozmiarów nie jest, ale... Ale na razie nie widać, żeby wuja jechał. Czekajcie, ja tam jakąś... Czasami? Na razie nie. Aż kurde molno, nic nie widać w tych lusterkach. Przejdziemy sobie obok. Czekajcie, ja zgaszę trochę. Zmniejszyłam. Jezus Maria, coś. Czekajcie, bo ja... O Jezus. Pieczonki pieczone, ale ten pokos po bizonie tak taki płaski zostaje. No, tylko dziś w tym odcinku B S W mucimy my, a już resztę bizonem my będziemy trzaskać. Próbuję na razie to idę poz... Ale... Ale no co? No co, trzeba kosić te zboża. A ten co tak tam tańczy? No ale w nim tarabani. No widać, chyba wuja już się nachlał czegoś. I teraz zaraz zobaczymy, zobaczymy, co on to na początku tego pola zrobił. Ale jak on to pokosił już? Jasny gwint.
Wujek, słuchaj. No co? Uważaj, jak ty kosisz. Ty resztę dasz radę tutaj domucić? Chyba nie, bo już ja dziś spróbuję, spróbujemy dopełnić jakoś do tego zbiornika. Ale, ale mam nadzieję, że jakoś to zmieścimy. No, a jak tutaj nie uda nam się w Bizonie, no to wszystko zmieścić, to to bez będziemy próbować. No dobrze, bo już chciałem tutaj wjechać, myślałem, że tutaj dasz radę. Bo jak co? Dobra, młody. Wskakuj do B S-a i musisz dalej to pole. No jak widzicie, widzowie, no wuja to już nie ma miejsca, a my jeszcze sporo mamy. I pewnie... No w sumie my całe pole w sumie obkosiliśmy. No na dwa kombajny to teraz to idzie. Piesek może kupimy to pole obok. To żniwa. To to będą udane, ale w sumie po takich pokosach, co robi B S, a super. Super to w sumie nie jest. No w sumie ten, ten B S to też chodzi taki sobie typowy mocny silnik, a jak, a jak super ryknie na obroty, to wtedy czuć, że żniwa są. Ten dojazd, który wuja Jowi nie udało mi się zrobić, to ja, to ja na koniec go zrobię. Je, ale mam nadzieję, że uda się nam... O, niski poziom baterii w kamerce. Będzie trzeba zaraz podładować. Ostatni przejazd na tym polu i pierwsze pole w tym roku mamy skoszone. Jeszcze zostaje tego jedno pole i co? Tyle mamy do powiedzenia.
Plus jest takich tych, że jak mamy dwa kombajny teraz na gospodarce, to to w sumie też nam się udaje wykosić wszystko. Zobaczmy, jak w tym kombajnie. Dobra, tutaj są dwa ustawione. Także ja lecę po ciągnik. A ile jest minut? Dobra, widzowie, widzimy się w kolejnym odcinku na, na kanale. Bo już tutaj nie zdążymy już tak grać, jak widzicie, tutaj sorka też nie rośnie, ale to dopiero póź-, dopiero we wrześniu będziemy to mucić. W sumie to bym wziął szóstkę, ale dzisiaj wezmę czwórkę. Widzimy się w kolejnym odcinku na kanale. Narka.